Misiaki! Ciasteczko? Serdecznie witamy w naszych historiach lokalnych Bytomia. Dziś macie Państwo jedyną okazję odwiedzić stary, opuszczony budynek poczty, w którym ciągle jednak żyją opowieści z dawnych lat.
Zapraszam z życiem, z życiem! Wszystkich żółtych zapraszam tutaj. O! Dzień dobry pani Helenko, te paczki to trochę w innym pomieszczeniu <laughs> powinny być. Zapraszam, zapraszam. Zapraszam żółtych.
All the single ladies, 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 all the single ladies.
Proszę. O, dzień dobry, witamy. Proszę sobie tutaj, o. Zapraszam, zapraszam. Proszę się nie oglądać, tylko wchodzić. Proszę państwa, nie ma czasu. No.
Wspólna przyszłość. Rodzinny dom. Mój najdroższy. Oglądanie gwiazd. Księżyc.
Przepraszam. Tutaj chyba jakaś smutna historia. Chodźcie państwo lepiej, zostawmy ich w spokoju.
Zapraszamy, proszę usiąść. Zapraszamy do nas. Proszę kartofla.
Spokojnie, nie trzeba stać pod ścianą. Tutaj proszę bardzo.
Zapraszamy do nas.
Na środku.
Panie też zapraszamy.
Proszę, proszę. Proszę się częstować.
Proszę usiąść, zapraszamy.
O.
Pana też zapraszamy.
Dobra.
Proszę usiąść.
Proszę, proszę.
Zapraszamy.
Proszę częstować. Zapraszamy, nie śmiać. Proszę usiąść. Kulturalnie. Pani Kasiu, a na jakiegoś kartofelka się załapie?
Pamiętam, jak wraz z koleżanką wbiegłyśmy na dziesiąte piętro do mojego mieszkania, wyjrzałyśmy przez okno i oglądałyśmy masywne czołgi jadące przez Witczaka.
Proszę pana. I teraz przekazujemy dalej. I szybciej, i szybciej. I dalej przekazujemy, przekazujemy. Szybciej, szybciej. Tak, tak, tak.
Ale ludzie, ludzie, wszystko mamy, trzeba, nie, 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 trzeba zbudować szybko.
Bierze,
Budujemy tutaj.
I to mamy kartony, robimy brat, taki duży.
Szybciutko.
Tak.
Proszę, szybko, szybko.
Jak najwyższy ma być, jak najwyższy.
Budujemy.
Jak najwyższy.
Druga Polska, ale trzeba ładnie, równo.
Proszę. Niech pan już to zostawi, bardzo ładnie jest, naprawdę.
Nie, naprawdę nie. To musimy...
Nie, dobrze bardzo tego.
Nie.
Nie, nie, nie. Proszę już to zostawić.
Ale naprawdę nie, to się no proszę pana.
Milicja, dobra, zbudowane, idziemy po milicję.
Nie, to jest dość, jest krzywe. Ja się pod tym nie podpisuję.
Chodźcie, chodźcie. Dobra.
No to tak, żeby było nam cieplej, żeby nas rozgrzać, przeprowadzimy sobie malutką rozgrzeweczkę. A więc łapiemy sobie dłonie i zaczynamy rozgrzewać nadgarstki w ten oto sposób. Proszę, wszyscy razem. A tutaj pan pięknie wykonuje to zadanie. Proszę obok mnie. No zapraszam. Proszę pokazać reszcie grupy, jak to się robi. No, dokładnie w ten sposób. No fenomenalnie sobie pan radzi. No, pff, serce samo się uśmiecha. No Polska silny naród, no. Dał radę!
A.
Dokładnie.
Ostatnie pięć minut! Ostatnie pięć minut!
Jak to pięć minut? Jak to pięć minut? Już tylko pięć minut zostało?
Musimy wrzucać tutaj włosy.
Roxana, idź to. Au, na pewno się uda.
Buziaki! Ciasteczko?
Ja się
Nie już tak daleko, panią.